Spójrzcie na tą młodą rabatę, świeże, młode krzewy odmiany Amica. Tutaj mamy posadzone okrywowe róże i pienne róże tej samej odmiany. Te pienne róże wymagają jeszcze palików. Widać, że one tak się troszkę tutaj kołyszą całe na wietrze, ale najważniejsze, przyjrzyjcie się kwiatom Amiki, bo one są inne niż typowe róże okrywowe czy rabatowe. Bardzo pełne, drobniutkie, o pięknie ułożonych płatkach i kolorze, który się troszeczkę zmienia. Na brzegach te, te kwiaty są jaśniejsze. Bardzo zdrowa odmiana. Dla mnie to jest róża z pogranicza róż okrywowych i, i powiedzmy miniatur. Krzewy są nie jakieś wybujałe, natomiast kwiatostany, zwróćcie uwagę, że kwiatostany są złożone z bardzo, bardzo wielu kwiatów i bardzo ważną cechą dla Was, jeżeli chcecie ją posadzić w ogrodzie, jest to, że te kwiaty się utrzymują bardzo, ale to bardzo długo i w niewielkim stopniu tylko zmieniają swój kolor, delikatnie, ale tylko delikatnie jaśniejąc. Odmiana godna polecenia.